Pieniądze!
Ile tam dostałeś donajcika?
Siema Geluś, zapierdolisz parę stówek motywacyjnych?
Quake. Trzy złote. Siema, co tam, zapierdolisz parę słówek motywacyjnych?
Quick. Quake w zasadzie. Nie wiem, co chcesz zrobić, ale jak tego nie zrobisz, to jesteś pizdą. A pamiętaj, że jak jesteś pizdą, to każdy będzie ładował tam swojego mocarnego chuja i będziesz przepychany. Będziesz przepychany tak samo jak komin. Wszyscy będą jebanymi... Jak się nazywa ten, który komin przeczyszcza, bo mi wyleciało?
Kominiarz.
Będą wszyscy kominiarzami i będą ładowali do twojego komina. Będziesz jebany w każdą stronę. Pamiętaj, nigdy się nie poddawaj. E, idziesz do góry. A jak idziesz do góry, to... To nie tylko ty idziesz do góry, ale coś innego też idzie. Dobra, lecę na kobiety, trzymaj się.
<laughs> No, siema.
Gelu, ty to takiego kozaka zgrywasz. Nie zgrywam kozaka, stary. Po prostu jestem sobą. E, A jak ci się nie podoba, to opuszczasz to, to pomieszczenie. Jak nie wierzysz w Boga, to nie chodzisz do kościoła. Jak ci się kurwa Geluś nie podoba, to wypierdalasz. Tak samo na skrzyżowaniu będę jak pan policjant, kurwa, w prawo, masz kurwa prawy pas wolny, wypierdalasz.